Cześć, dzisiaj przychodzę do Was znowu z DIY. Tym razem będziemy robić serum energizująco-rozświetlające ze strony ZróbSobieKrem. Także jeśli jesteście ciekawi, jak je wykonać, zapraszam gorąco do oglądania dalej. Cały zestaw kosztował mnie 35,90, więc ten był droższy od poprzedniego, z poprzedniego filmu tej kuracji. To serum było droższe, ale to jest jeszcze nadal jest taka cena jak najbardziej przystępna. Także jeśli jesteście ciekawi, jak je wykonać, zapraszam gorąco do oglądania dalej. Blat już mam zdezynfekowany, dezynfekuję teraz ręce. Jak widzicie, już mam założone rękawiczki. I tutaj mam przygotowane już swoje narzędzia pomocnicze. A dzisiaj przygotowujemy ten zestawik. Jest to serum energizująco-rozświetlające. Oczywiście ze ZróbSobieKrem. Także wyciągam wszystko, już Wam pokazuję. Także standardowo mamy tutaj pokazane to, jak zrobić. I będziemy potrzebować akurat tutaj chyba dwóch zlewek. Ala zlewek, ja mam akurat kubeczki. Także to jest nasza karteczka, według której będziemy wszystko przygotowywać. Tu mamy pojemniczek, pipeta, witamina C, SLP, hydrolat różany bułgarski, skwalan z oliwy z oliwek, guma ksantanowa, witamina C, witamina E, olej z nasion herbaty, ekstrakt mitochondrialny. Także najpierw zabieramy się za przygotowanie oddzielnie fazy wodnej i olejowej. Teraz tu będę miała fazę olejową, tu fazę wodną i przygotowujemy najpierw fazę olejową. Olej z nasion herbaty najpierw. Teraz dodajemy skwalan, witamina E i witamina C. I mieszamy to wszystko z SLP. I całość mieszamy. I ja to zrobię za pomocą łyżeczki po prostu. Tą fazę odstawiamy, wycieramy łyżeczkę i przygotowujemy fazę wodną. Hydrolat różany i stabilna forma witaminy C. Całość ponownie mieszamy. Teraz wlewamy fazę olejową do wodnej. Niestety tutaj jest napisane, żeby mieszać mikserkiem. Ja nie mam, także będę próbowała to zrobić łyżeczką. Robimy to bardzo intensywnie. Około 3 minuty.
Dodałyśmy gumę ksantanową i ona spowodowała, że nasze serum jest gęste. I teraz dodajemy ekstrakt mitochondrialny. Mieszamy około minutę i przelewamy całość do buteleczki za pomocą pipety. Całe serum mamy już przelane, także to na dzisiaj wszystko. Mam nadzieję, że taki filmik DIY Wam się podobał. Także zapraszam gorąco do odwiedzenia strony ZróbSobieKrem. To nie jest absolutnie żadna współpraca, ale mają bardzo fajne produkty do zrobienia w domu, także myślę, że może kogoś to zaciekawi. Ja dzisiaj skończyłam swoje serum i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się ciepło, buziaczki, cześć!